Takie rękawy, które są no lekko krótkawe. I właśnie kombinuję, jak dorzucić sobie ściągacz. Ok, oznaczone. Czyli to mamy miejsce zgięcia, żeby było takie stegowane na końcu. W sensie, bo jakbym zostawiła taki brzeg, no to zacząłby się czasem pruć, nie? Więc zamierzam tak przyszyć, tak jak tutaj już mam zaznaczone. To zrównam z końcówką rękawa, który zawinę lekko i zszyję w tym miejscu. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok, najpierw zszyję sobie tu to, co tu, to będzie wystawać z rękawa, więc ustawiam sobie ścieg, ustawiam sobie zygzaka. I jako, że to będzie się rozciągać, to chcę, żeby było mniejsze. Bo to jest tak, że jak będzie takie malutkie, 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 to się będzie mogło rozciągać, nie? A jakbym zrobiła od razu szerokie, nie miałby się jak dalej rozciągnąć z tego, nie? Więc powinno być git. Czy ja chcę 5? Może szersze, co? Wziąłem na maksa. Myślę, że powinno być git. Przy okazji tu pokazuję, jakiej stópki powinnam używać do tego. To jest ta stópka, więc wszystko się zgadza. Ignorujcie bałagan. <laughs> No dobra, zobaczmy, co z tego wyniknie. Mogłabym naciągać materiał i wtedy szyć, a wtedy musiałabym użyć innego ściegu, a wolę właśnie bez naciągania spróbować. Co prawda powinnam na tym materiale przetestować ogólnie ściegi, jak się łapią, bo nie wiem, czy nie mam za dużego napięcia, ale cóż, chła, chła. Ok, trochę się pomarszczyło i widzę, że w niektórych miejscach przepuściło ścieg. O tu na przykład. Więc pewnie napięcie faktycznie jest złe. Ale powiem Wam, że jest good enough, a i tak tego nie będzie widać. Więc zostawiam jak jest. Ok, jednak będzie to widać, ale stwierdziłam, że mi to nie przeszkadza. Więc zostawiam jak jest. O, wyglądałoby świetnie! Gdyby nie to, że przyszyłam nie tą stroną. <laughs> Czy mogło być lepiej? Na pewno. Ale rękaw nie jest za krótki i to się liczy. Yeah.
Niewielka zmiana, a jaka praktyczna. Chociaż szczerze myślałam, że zajdzie mi to znacznie krócej niż zajęło. Jakby nie tylko to, że się pomyliłam <laughs> i przyszłam odwrotnie i musiałam to rozpruć, więc chwilę mi to zajęło, ale ogólnie jakby mam wrażenie, że to zajmuje mi znacznie więcej czasu niż powinno. I nie wiem, czy to jest kwestia tego, że nie mam wprawy, czy po prostu zajmuje tyle czasu, a mi się wydaje, że powinno trwać krócej. No nie wiem. W każdym razie na obecną pogodę ten płaszcz jest cudowny, to jest wełna. Więc dobrze, że mam już do niego ściągacze. Nareszcie.